Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę weekendową pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest piątek, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tradycyjnie analiza będzie przeprowadzona na interwale dziennym. Ja oczywiście używam klasycznej analizy technicznej oraz teorii fal Elliotta i zależności Fibonacciego. Mamy na wykresie cofnięcie się w cenie Bitcoina od poziomu pięćdziesięciu procent zniesienia Fibonacciego tej tutaj fali spadkowej. To jest poziom, który wcześniej już przez nas był oznaczony, był on na wykresie dwieście cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy złote. Została zrobiona formacja świecowa na interwale dziennym spadającej gwiazdy. Mamy następnego dnia potwierdzenie i od tamtej pory mamy już tylko i wyłącznie spadki, czyli okazało się, że jak do tej pory poziom pięćdziesiąt procent zniesienia Fibonacciego, a nie sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego jest poziomem, który jest obecnie rozgrywany przez strony rynkowe, przez byków i przez niedźwiedzi. No i kolejna sprawa, zauważcie, że wraz z uderzeniem ceny w poziom pięćdziesiąt procent zniesienia Fibonacciego mieliśmy również tutaj już R S I na poziomach ekstremalnie wykupionych, czyli tutaj jest powyżej siedemdziesięciu punktów, siedemdziesiąt dwa z hakiem, co oznacza jednocześnie, że oczywiście no, mamy rynek wykupiony, rynek o charakterze korekcyjnym. Tego rodzaju rynek jest rynkiem typowo korekcyjnym, no i może zacząć się jakiś profit taking, jakieś zbieranie ewentualnie tutaj tych profitów, które się nam nazbierały. No i jak widzicie, tutaj mamy do czynienia z korektą. Jak na razie zdaje się, że nie jest to specjalnie też duża korekta na, na Bitcoinie. Postaram się oznaczyć to jak najbardziej dokładnie. Póki co mamy około dziewięć procent. dziewięcioprocentowa korekta jest w dalszym ciągu mniejsza niż trzynaście i dwadzieścia jeden procent. To są dwie pozostałe korekty, które były oczywiście obecne na rynku już wcześniej. Mamy też cały czas tutaj aktywny ten kanał korekt-, korekcyjny, no, o charakterze takim wzrostowym. Natomiast żeby ta korekta była uznana za już część, y, y, cyklu spadkowego, no to powiedzmy, że jeżeli spadnie poniżej trzynaście dziewięćdziesiąt, niech będzie piętnaście procent, to będzie taki wyraźny sygnał. piętnaście procent to będzie oznaczało, że mamy tutaj już do czynienia z, z korektą bardziej, bardziej nastawioną na pogłębienie tych spadków, no i to będzie mniej więcej poziom sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Oczywiście tutaj jeszcze mamy kolejne wsparcie techniczne, sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Te wsparcie techniczne było już kilka razy rozgrywane, no i dojście do tego wsparcia, w zasadzie to jeszcze raz można sobie tutaj zaznaczyć, dojście do tego wsparcia będzie miało swoje również konsekwencje, ponieważ to będzie już no dwadzieścia procent, czyli praktycznie tyle, co ta ostatnia największa korekta spadkowa. No i albo tutaj się ten rynek zatrzyma i odbije wyraźnie wyżej, albo ten poziom zostanie przełamany. Jeżeli zostanie przełamany, idziemy na dno. Idziemy na dno tutaj tych, tych spadków tegorocznych. dwudziestego czwartego stycznia to jest poziom sto trzydzieści trzy tysiące dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych. Pozwólcie, że to dokładnie zaznaczę. sto trzydzieści trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych to jest, to jest ten, ten dołek, te dno naszych, naszych spadków i najprawdopodobniej ten poziom tutaj zobaczymy. Jeżeli natomiast tutaj nastąpi odbicie, jest cały czas szansa na wybicie pięćdziesiąt procent i wybicie również sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego. Póki co mamy pullback, mamy korektę, dochodzimy tutaj do poziomów poniżej już stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Są obecne tutaj wsparcia techniczne lokalne, aczkolwiek one niespecjalnie nam będą pomocne, ponieważ najważniejszym tutaj wsparciem jest nadal poziom sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Wygląda na to, że mamy tutaj do czynienia z ruchem kierunkowym pierwszym, to jest oczywiście ten ruch spadkowy dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy sto trzydzieści trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. Korekta tego ruchu do poziomu pięćdziesiąt procent, bardzo charakterystyczny cykl, bardzo charakterystyczny, charakterystyczna mechanika rynkowa, jeżeli chodzi o Bitcoin, i później oczywiście kontynuacja tutaj spadków w ruchu, y, oczywiście korekcyjnym, czyli mamy tutaj falę oczywiście A, falę B i brakuje nam fali C. To jest jeden z z cyklów korekcyjnych, które w chwili obecnej jest moim, że tak powiem, najlepiej dopasowanym scenariuszem. Niestety jest to scenariusz raczej spadkowy niż wzrostowym, ale to dobrze, dobrze jest z tego powodu. Już wcześniej go parę razy wymieniałem, że brakuje na Bitcoinie takiej korekty głębokiej o również dobrych zależnościach czasowych, nie tylko cenowych, czyli tutaj mamy, zobaczcie, szczyt utworzony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, tak, to jest jedenastego, dziesiątego, dziesiątego listopada, mamy zejście do dwudziestego czwartego stycznia, czyli to jest raptem, można powiedzieć, no osiem tygodni, dziewięć tygodni, to jest w dalszym ciągu mało. Tutaj mamy kontynuację, powiedzmy, tego Całościowego cyklu korekcyjnego to jest już kolejne osiem tygodni, mamy w tym momencie jakieś szesnaście tygodni, no i przydałoby się tutaj kolejne osiem tygodni dołożyć. Wtedy mielibyśmy, można powiedzieć, taką półroczną korektę na Bitcoinie i to by oznaczało jednocześnie, że zakończenie tej dużej korekty i w czasie, i w cenie oznacza kontynuację długoterminowego trendu wzrostowego powy-, znacznie, znacznie powyżej poziomu dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, ponieważ to by była tak zwana trzecia fala wzrostowa. Czyli taki byłby, takie byłoby moje, powiedzmy, na ten czas podejście bardzo bardziej skupione na wykonaniu tej, tej korekty spadkowej w dłuższym, w dłuższym terminie, prawda? Więc tutaj również ten scenariusz jest rozważany. On będzie rozważany tak długo, dopóki rynek nie udowodni, że jest inaczej, a udowodnić to może poprzez wybicie po-, poziomu sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego jako ostatni poziom zniesienia Fibonacciego, gdzie jest jeszcze szansa na to, żeby zepchnąć cenę niżej z, z takiego poziomu, który wszyscy widzą i wszyscy y, y, mogą na niego zagrywać. Mówię oczywiście o uczestnikach rynku. Ewentualnie wybicie dwieście trzydzieści jeden tysięcy, dwieście trzydzieści jeden tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć złotych spowoduje rajd wzrostowy, czyli w tym momencie y, okaże się, że ta korekta spadkowa została zakończona. Tutaj będzie się rozwijać jakiś impuls wzrostowy. Nie wiem jeszcze specjalnie, jakby to miało być zrobione, chyba że będzie jeden, dwa, jeden, dwa. To jest bardzo mocny impuls wzrostowy nastawiony na falę trzecią, ale przypominam, w tym momencie nawet jeżeli będą wzrosty, to będą to wzrosty mm, o charakterze takim, można powiedzieć, kosmetycznym, tak? trzysta tysięcy, może trzysta parędziesiąt tysięcy i potem duża, duża, duża korekta spadkowa w fali czwartej. Na, na takim, powiedzmy, interwale już no, rocznym, dwuletnim albo nawet i pięcioletnim, ok? Natomiast jeżeli najpierw wystąpi ta korekta spadkowa, są szanse na to, że poziom dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy i jakieś tam, powiedzmy, drobniaki typu trzysta tysięcy, trzysta dwadzieścia pięć tysięcy to będą poziomy, które znikną, zostaną wybite bardzo, bardzo szybko przez, przez bardzo, bardzo, bardzo silną, silny impuls wzrostowy w w fali trzeciej, ale wyższego rzędu. Także być może to na razie brzmi jak science fiction, ale tego rodzaju scenariusz też musi być przez nas rozważany. Mamy dwa, zobaczymy, który z nich zostanie rozegrany na ten czas onegdaj, że tak powiem. No i oczywiście zostajemy przy tego rodzaju, zostajemy tutaj przy tego rodzaju rozegraniu weekendowym. Jak na razie korekta spadkowa, zobaczymy, gdzie ona się zatrzyma i czy będzie tutaj jednak jakieś ponowienie tego ruchu wzrostowego, czy też po wybiciu stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy raczej będzie tutaj kontynuacja, do, kontynuacja tego impulsu spadkowego, wybicie kanału dołem, przebicie wsparcia, no i potem znajdziemy się niestety, ale na rocznych, rocznych minimach, gdyż no, takie będzie, takie będą konsekwencje naruszenia tutaj odpowiednich poziomów. Także zostawiam Was z tym scenariuszem na weekend. Oczywiście to by było no, nieco negatywne i nieco bardziej takie realistyczne spojrzenie na, na nadchodzący weekend, no ale zobaczymy, jak to rynek rozegra. Od niego to i tak wszystko zależy. Także tyle ode mnie na dzisiaj, tyle ode mnie na weekend. Życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego, dobrego weekendu, no i widzimy się, myślę, w poniedziałek na kolejnym tygodniowym przeglądzie kryptowalut o dziewiętnastej. Trzymajcie się ciepło, cześć, cześć!